Zobacz, czy Helka stoi na dachu.
Bodybag w lesie losowy.
Nie powiem, który z tych.
Drzewo ściął, drzewo ściął w tym lesie.
Czemu, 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 czemu?
Buty wypierdalać.
Przerabia na tym drzewie ściętym, przerabia na tym drzewie ściętym na deski.
Zajeb go.
Ja go nie widzę, tylko słyszę.
Stuka gdzieś.
No, stuka.
I, nie, ja podchodzę na bez butów.
Dobra.
Nie wiem, czy w środku go nie ma.
No jest w środku tego, bo stuka i naprawia i robi to. I na tym helikopterowym budynku. Zabiłeś?
Leży.
Kurwa. Ty mów, bo ja nie wiem, czy mam to jeszcze, czy...
No, jak są strzały.